Siemaneczko, dzisiaj robimy recapa z dnia 27 sierpnia. Był to pierwszy dzień po moim payoutie, gdzie zostało mi na koncie 1000 dolarów, także na tą pozycję ryzykowałem tylko 250 dolarów, czyli pół procenta, ale przejdźmy najpierw do newsów. Newsów w sumie nie było, o 16:30 tylko Oil Inventories wyszły pozytywne, ale o 16:30, więc dużo mi to nie dawało i były żółtą kopertą, także mało ważne. Przejdźmy sobie do trade'a. Czterogodzinówka wtedy była jeszcze wzrostowa, godzinówka była wtedy spadkowa, więc bierzemy confluency z czterogodzinówki. Przejdźmy sobie na piątkę. Piątka wyglądała następująco, czyli zebraliśmy London Low i była zmiana struktury, więc przeszliśmy sobie na minutówkę i na minutówce wygląda to w ten sposób, czyli tu przebiliśmy London Low, zrobiła się 15:50, słuchajcie, 4-godzinówka up, godzinówka ok, spadek, ale 4-godzinówka up, więc bierzemy sobie z 4-godzinówki. Zebraliśmy sweepa London Low. Zmieniliśmy strukturę i było po 15:50, czyli mamy bardzo dużo potwierdzeń. I kolejne potwierdzenie, zmiana struktury. Weszliśmy, wróciliśmy z London Low, przeszliśmy przez London Low, sweepnęliśmy je, zmieniliśmy strukturę, utworzyło się piękny fair value gap, chwyciliśmy go, poszliśmy do góry i z tego wchodziłem. Nie będę ukrywał, zaryzykowałem tylko 250 dolarów, czyli pół procenta i nie dawałem stop lossa pod tym, co powinienem dać, ale troszeczkę i wtedy byłaby transakcja 1 do prawie 4, ale troszeczkę obsrałem zbroję i dałem stop lossa aż pod samą płynność, gdzie transakcja zrobiła 1 do 2, ale to nie problem. Każdy zysk jest ważny, żeby wam to udowodnić. Tutaj jest ten dzień, 540 dolarów na plus, także 1 do 2 z groszem, bo 250 dolarów ryzykowałem. Ale przejdźmy jeszcze raz do analizy. Czyli spadliśmy, sweep Londynu, była okazja na minutówce. I wczoraj to ja musiałem mieć psychę ze stali. Psycha ze stali wczoraj, już wam mówię dlaczego. Sweep, fair value gap, tapnięty, wchodzę w pozycję i to zapierdziela do góry. Tak jak widzicie, tu jest London High, gdzie miałem take profit. I zobaczcie, co wykres mi robi.
Mówi tak, a może walniemy mu w take profit, a może w stop lossa, może w take profit, a ja, wiecie, take break even, nie ustawiony, no bo 1 do 1 ustawiam break even, tak według mojej zasady jest. No i jedzie, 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 pyk i dopiero po 15:56 do 7, do 18 prawie czekałem, aż mi hitnie take profit, czajcie to? Wczoraj to mi szarpało psychę w cholerę tutaj na tym, nie? Kto jest traderem, wie, o co chodzi, tu jest take profit, tutaj się zawraca rynek i on robi no ale finalnie tapnęło take profit, zebrało nawet Asia High, także dzień udany, 520 dolków zaksięgowane, konto aktualnie wynosi 2307. Pozdro.